Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Anna Kalczyńska długo leczyła złamane serce. Nie miała SZCZ, cia w miłości. Kiedy straci wiarę, kreska EU bo kreska Y sobie kreska ycie, los się odmieni. Gdy patrzy na trójk swoich dzieci, czuje wdzięczność dla losu. Mógłby kreska nie, bo rodzi je późno. Mam naprawdę wyjątkowe SZCZ, cie, kreska ES zdrowe, udane, kapitalne, wyznała Anna Kalczyńska, 42L. W programie Taniec kreska Życia. Dziennikarka wyszła za Macieja Maciejowskiego, CZ Bonka Zażdu TVN, w wieku 31 lat. Wcześniej długo nie mogła sobie bo kreska Y kreska życia osobistego. Bywam w takich związkach nieoczywistych i wydawało mi się, kreska e bmo kreska e taka idylliczna mi bo i stworzenie rodziny nie będzie mi dane, opowiada ba. Gwiazda Dzień Dobry TVN nie ukrywa, kreska e przez swoje nieudane przygody miłosne czuła się nieszczęśliwa i rozedrgana. Wiele razy miała złamane serce, a jeden z takich zawodów szczególnie mocno przekreska Y ba. Bardzo powa kreska nie to odchorowa mi trwa bo to jaki czas. Nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo traumatyczne i dewastujące jest to uczucie, zdradzi ba. Doda ba, kreska e kobieta, która odrzuca ukochany M kreska czyzna, traci pewność siebie i poczucie wartości. Anna o uczuciowych problemach nie miała wtedy z kim porozmawia. Bywa zbyt zamknięta w sobie.
To wtedy wpadła na pomysł, kreska e by zabo kreska y fundacji dla kobiet, które znalazły się w podobnej do niej sytuacji. Z czasem porzuci tę ideę, a sama stanba na nogi. I w końcu mi bo zastuka ba do mych drzwi. Dziś jest u mego boku M kreska czyzna, który daje mi spokój i poczucie bezpieczeństwa, mówi z uśmiechem. Anna wie, kreska e tamto cierpienie miało wykreskaszy sens. Jestem NZCZ, ciar, kreska e te wszystkie moje miłości, a troch ich by bo, doprowadziby mnie do mojego M kreska A.